Kurwa, jak się tym startuje? <laughs> LOL, kurwa. O co hakaman, <laughs> kurwa. Czemu nie chcesz lecieć? <laughs> Kurwa, ale wypierdolę tu.
To najpierw musi się rozgrzać, nie? Musi nałapać wirnik obrotów. Dopiero później startujesz.
No. Wypierdolę tu, ale to trudno, no.
O, już coś gość pisze, kurwa.
Na razie to mnie kurwa znosi.
To auto Hanower sobie włączę.
Okej.
O, czy jesteś w bazie?
Aha. No jak ku do góry, nie?
Ja sobie tam poprzestawiałem a la Battlefield, także ja mam WASD.
Aha.
Tobie też bym sobie radził tak ustawić Battlefieldowsko. To się w chuj lepiej lata, łatwiej. Ja mu też tak powiedziałem, żeby sobie ustawił. Kurwa, zajebiście mu się lata.
Bo mi tak dziko to kurwa skręca i tak dalej.
Kurwa mać. Kurwa mać.
A speed gdzie jest? Cały czas trzeba trzymać Q, nie?
Tie obroty trzymasz.
No. O kurwa, 150 zapierdalasz? O ty. I dziób na dół bardziej, to będzie szybciej zapierdalał, nie?
No, tylko nie przesadź.
Czemu?
Jak za bardzo opuścisz dziób w dół, kurwa, to zaryjesz o ziemię. Tu jest specyficzna mechanika latania, także nie przesadź.
O. Nad czarnostawem jestem.
Kurwa, chyba Czarnogór.
A kurwa mi ją krzywi na dół teraz, nie wiem dlaczego.
A, przypomniało mi się, co ci wsadziłem do tego, wtedy do...
Może za wysoko jestem.
Kamuflaż jakiś.
Znalazłem wrak helki.
Ale coś koło mnie kurwa leci chyba.
Jest tutaj, patrzę, medykamenty widzę.
Ten kolej za mną leci chyba. <laughs>
Niepotrzebnie sobie światła, kurwa, włączyłem, bo mam noktowizor, kurwa, światło mi oślepiają na chuja.
A jak chcę obniżyć lot, to S czy jak?
Medykamenty? Nie. Znaczy, no musisz tam kółkiem już masz auto hangover czy jakoś tak. To ci automatycznie wytegowuje. O, chujowo, tylko medykamenty znalazłem, kurwa, nic więcej ciekawego.
Aha, jak dasz off, to co wtedy?
To dasz on, to auto z automatu cię wyrównuje, nie? Że no, po prostu staje ci w miejscu nieruchomo.
A. Aha. O kurwa, nie dolecę.
Kurwa, raz, na chwilę zaraz to widziałem normalnie. Włączyłem nokto, kurwa, to już widzę, już chuja widzę, nic nie widzę.
Kurwa, nie, 15 minut to nie wiem, czy dolecę. Dolecę? Kurwa, ciężko będzie. Aha, to auto najlepiej na początku, a potem jak się ustawisz już, to już potem można lecieć, nie?
Potem jak weźmiesz off, bo tak to nie możesz myszką ruszyć, bo ci z automatu będzie ten.
No, no. O kurwa, nabrał prędkości. Grubo. Tak z 5 minut myślę, że na lądowanie by mi pasowało. <laughs> Kurwa. Ale w środku zajebiście wygląda helka.
No.
Świeci tak fajnie. Chuj wie co do czego to zegary, ale okej.
Pierdolę, włączę światła, bo ten kurwa mnie zastrzeli albo coś.
<laughs>
A która tu prędkość jest? To jest ta druga? Nie, nie, kurwa, nie ogarniam. To jest ta druga prędkość, to jest prędkość? Masz 3, 50 coś, to jest, nie wiem, pozycja? Co? Która to będzie? SPD, coś tam i ALT. Nie wiem, która to jest prędkość? Wiecie?
Speed.
No właśnie nie ma.
SPD. SPD.
SPD, nie? Aha. O kurwa. O Jezus, to teraz żem go rozbujał. A, takie buty. O, 110 tylko? O kurwa, ma. Dobra, 6, 6, 7 kilometrów. To ja jechałem tak wolnym z tym? O ja pierdolę. Znaczy jak masz ustawiony tor lotu, to możesz z tego handovera włączyć i on ci będzie leciał tak cały czas, tak? Czy nie?
Nie, bo on ci bierze.
Aha, wyprostuje i będzie stał, nie?
Tak.
Aha, to okej. To ogarniam teraz. Zaczynam to kumać pomału. Teraz ja muszę sobie myszką na dół, dzióbek i pizda do przodu. 118 to więcej nie polecisz? Chyba nie. 5 kilosów mam, kurwa. Kurwa, ja tam trafię? Ciężko będzie w chuj. Ale cóż, zobaczymy.
4 kilometry. A jak ten lot obniżyć? Jak to obniżacie? W? Normalnie.
Z. Z.
Z, nie?
Tylko to bardzo powoli, wydaje się, że nie działa.
No wiem, wiem. Ja widzę, no.
Co ty? To właśnie tym Little Birdem się najszybciej, kurwa, ląduje.
Nie no, siada, siada, widzę w chuj różnicę. Już jestem z 300 metrów nad ziemią. No. 2,5 kilometra mam. Kurwa, ja tam wyląduję w ogóle? Pierdolę, gdzie indziej wyląduję najwyżej.
Dobra, ja jadę na bazę.
2 kilometry. A jak się zwalnia?
Czas najwyższy.
Żeby dzwonić, to musisz ten autozawis włączyć.
Do siebie.
No, auto hangover i wtedy on ci automatycznie wyhamuje. Tego używa jako hamulca.
Aha, to ile tak gdzieś z kilometr przed bazą? Czy już pół kilometra? Ile?
Kilometr. Zależy, znaczy zależy jak szybko lecisz.
Teraz 70, tylko pomału lecę.
70? Nie, ty możesz nawet 200 metrów przed tym. Znaczy no 200 to nie, ale tak z 300, 400 metrów.
To teraz dospieszę trochę do stówy.
Bo jak ja leciałem 280, 260, to tak kilometr wcześniej zaczynałem hamować.
Sosnówka jestem, w Sosnówce. W Sosnówce jestem.
To co, jedziemy najpierw po Łódź, potem czekamy na bandytów, jedziemy na bandytów, nie? Po restarcie.
Zależy, chyba że będą bandyci gdzieś od razu.
Nie, bandytów nie ma od razu.
Kurwa, natychmiast mi ten. A, wiesz co. Natychmiast mi stanął.
<laughs>
Natychmiast, kurwa, normalny.
Bo tym się szybko ląduje.
No.
Zajebisty jest nokauta. Polatałbym sobie tą helką, ale ją rozpierdolę pewnie, także dziękuję.
Ej, ale ja kurwa nic, kurwa, nie widzę.
Spróbuj, nie bój się.
Ja pierdolę, bym zahaczył o drzewa.
Haha, kurwa. Nie ma go koło bazy.
Kurwa, nieoświetlona ta baza. Ja cię pierdolę. Ale kurwa, ja nic nie widzę. Ja pierdolę, cienko, cienko to widzę. To już na dachu to w ogóle, nie? Za chuja. Chuj, zaparkuję przed tym. Przed budynkiem. A na tej szopie, co dobudowałeś, da się wylądować?
No, na tej bocznej bym proponował, na tej niższej.
Kurde, znalazłem fajne auto, a paliwo mi się kończy. <laughs>
Znalazłeś Merlina.
Dobra.
Tak?
Siedzi.
Wylądowałeś?
No.
Udało ci się?
No.
Hurra!
3 minuty przed końcem serwera. Nieźle.
3.
No.
Napijmy się gorzoły.
Czekajcie, bo jeszcze światła muszę włączyć.
Wtedy to robimy jakieś oświetlenie na dachu.
Znaczy, niekoniecznie, słuchaj, na dachu by się przydało do lądowania helki.
Dałoby się.
Takie kółko oświetlone zrobić.
Nie, kółko po rogach jebnąć, kurwa, te latarnie i wystarczy.
No, ewentualnie.
Takie kwadraty.
Teraz, kurwa...
4 lampki takie w kwadrat.
Ale Mati i w środku by się przydało na takie, wiesz, ciemnizny.
W środku też się jebnie latarnię.
Ej, teraz na budynek. Jak z tego budynku zejść, kurwa?
Tego jeszcze nie rozwiązaliśmy.
Kończyć.
Skacz na MTV, a nie, nie masz MTV.
To jak ja się tutaj położę...
I tu się, maniak, pojawia zasadniczy problem.
Jak ja się teraz tutaj położę i ten, to potem zginę.
Czemu?
Nie?
Albo kości połamiesz.
Albo kości połamię, spadnę na dół.
Nie spadniesz, że jak się zrespisz, jak się wylogujesz na dachu, to się zrespisz na dachu.
Aha, no to dobra, zobaczymy.
Ja się tak zrespiłem na górze przy okienku.
Mhm. Dobra, wychodzę.
Śledziłem go do ostatnich sekund,